A w obiektywie Marian Kowalski, kandydat Ruchu Narodowego na prezydenta Polski, odwiedził Białystok. Na konferencji prasowej mówił o strategicznym znaczeniu województwa podlaskiego dla przyszłości Polski i o umocnieniu polsko-białoruskiej współpracy gospodarczej.
Wymiana handlowa i kulturalna, zwłaszcza Białostocczyzny, jako ambasadora sprawy polskiej z Białorusią, to jest priorytet właśnie dla tutejszych elit i dla mnie jako, mam nadzieję, przyszłego prezydenta.
Według Mariana Kowalskiego Podlaskie ze względu na swoje położenie stanowi szczególnie ważny region dla przyszłości kraju. Kandydat Ruchu Narodowego sprzeciwia się dalszemu angażowaniu Polski w konflikt rosyjsko-ukraiński. Twierdzi, że trzeba skupić się na rozwoju współpracy polsko-białoruskiej i rozwiązaniu krajowych problemów. Według Mariana Kowalskiego potrzebne są zmiany w systemie gospodarczym naszego kraju. Przede wszystkim zwolnienie z wszelkich podatków drobnych przedsiębiorców i opodatkowanie podatkiem obrotowym zagranicznych sieci handlowych.